Plutycze. Na tyle sławna miejscowość, a raczej mieszkańcy, jakimi są Andrzej i Gienek, że nawet niedoszły prezydent Rzeczpospolitej Polskiej pofatygował się tutaj osobiście.
Była żółta...
Biuro Interwencji Obywatelskiej.
O, tak, Biuro Interwencji Obywatelskiej. Patrzę, Kononowicz wchodzi. Patrzę, za nim major. Pytają się, czy może mogą wejść. Ja mówię, możecie wejść. Ja mówię, ja was z internetu znam. Mówię.
Tak więc za pozwoleniem gospodarza Krzysztof wszedł i rozejrzał się po gospodarstwie.
No.
Dzień dobry Państwu. Chcę zapytać się Paty, bo jestem na gospodarce innego rolnika. Pato przywiózł. Co to za maszyna? To jest maszyna.
To jest do przewracania siana na polu.
Jak to się nazywa?
Przewracałka, jak to się mówi, no.
Woda. No co to za maszyna?
Kultywator.
Co to?
Pług czteroskibowy.
O!
I rozejrzał się dokładnie, jak na kandydata na prezydenta przystało, z zainteresowaniem o swoich obywateli.
Co to za maszyna?
To jest do tego, do mielenia zboża. Dobrze pamiętam.
Nie. Nie.
Sieczkarnia. Nie, nie. Nie sieczkarnia, ta.
No, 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 co to?
Tu mieliście zboże, tak?
Nie.
Nie?
Nie. To sieczkarnia.
Sieczkarnia.
Co to za maszyna?
To jest pług, tylko trzyskibowy.
O, widać?
Co, Krzysiek?
Bardzo mi się podoba się.
Trzeba powtórzyć takie wyjazdy, nie?
Co?
Trzeba powtarzać takie wyjazdy.
Tak jest. Tak jest.
Krzysiek, usiądź na tym, na sławnym fotelu.
Nie chcę tam siadać, dlatego że trzeba już wracać zaraz
A no, trzeba wracać, to fakt.
do domku i tak dalej.
No to co, kończymy filmik, nie?
No, kończymy filmik, idziemy do samochodu pomalutku.
No to co, pozdrów widzów.
Pozdrawiam widzów z ziemi rolniczej. Miejscowość jaka?
Plutycze.
Plutycze. Są domki stare i nowe.
To tyle w tym odcinku. Jeśli jeszcze nie znasz mojego kanału, to zapraszam Cię do moich poprzednich filmów, a jeśli Ci się spodobają, to i do przyszłych.